Dzień dobry szanownemu Państwu. W dzisiejszym odcinku zapraszam szanownych Państwa na chmielobranie. Tutaj na miejscu. Pozbieramy dzisiaj wspólnie Sybillę, która tutaj rośnie u mnie na werandzie. Już chyba czwarty rok albo piąty? Nie pamiętam. Pozbieramy sobie dzika, to znaczy dziki chmiel i nie będziemy tego dzielić na dwa odcinki. I pozbieramy sobie taki chmiel amerykański, niby amerykański chmiel, to znaczy ja go dostałem dawno temu, chyba ze 3 lata temu już. I tak sobie rośnie koło tej czereśni. To jest chmiel, który był jakoś tam zapylony z dwóch amerykańskich odmian. Nie pamiętam jakich. Nie wiem sprawdzić, czy to jakieś sensowne szyszki o ładnym aromacie. I tak powiem szczerze, że tych szyszek to pozbierałem raptem kilka sztuk przez te poprzednie sezony. On nie rośnie w jakimś idealnym miejscu. No ale te szyszki też jakoś szczególnie nie pachniały. O, tam na samym szczycie jest. Będę musiał chyba drabinę przynieść, żeby te parę szyszek zerwać. Przypominam, że to jest czereśnia, a tutaj mamy tyle szyszeczek. Szyszuń. I powiem szczerze, że on tak bardziej jak dziki pachnie niż... I to taki raczej podlejszej jakości niż jak jakiś amerykański chmiel. Chyba słabizna. No wygląda tak ładnie. Drobny taki. No dobra, przesadziłem z tym dzikim. No tak miętowo tak dosyć pachnie. Nie powiedziałbym, że jakoś owocowo. Dobra, zostawię go. Zamrożę osobno. W osobnym woreczku i zrobię na nim piwko i zobaczymy, jak będzie się w piwku sprawował. Bo może to coś fajnego jest. Później na przykład byłoby mi żal, chociaż nie, bo jakbym nie zrobił nigdy piwa z nim, to jakby mi było żal, bo bym nigdy nie wiedział, czy to dobry, czy niedobry chmiel. Dam mu szansę.
W sumie jedyny plus tego chmielu jest taki, że jest na miejscu, bo on jest i taki drobny, i mało go. W sumie i jakiegoś aromatu specyficznego, fajowego nie ma. No dobra, nie jest cebulowo-czosnkowy, tak jak wielu specjalistów, znawców opowiada o takich chmielach niewiadomego pochodzenia. Chociaż ja akurat chmiel dziki, taki dziki, dziki, dziko rosnący w ogóle w polu, zbieram już od lat i ogólnie jestem zadowolony. Wybieram sobie taki, który po prostu ładnie pachnie i z niego korzystam. I już niejedno piwko na nim zrobiłem i nie tylko mi i szwagrowi smakowało. Sybilla wygląda tak i co roku pojawia się w filmikach na temat zbioru chmielu. Szyszunie obfite, chociaż wydaje mi się, że jakby co roku deczko mniej tego chmielu tutaj jest. Może czas najwyższy zasilić. No tutaj nie ma lekko, bo to jest północna strona. No ale było więcej tego chmielu. Z tego co pamiętam, było więcej. Było też w innym miejscu. O, tutaj rósł chmiel i tutaj rósł chmiel, ale załatwiły go sarny, więc już tutaj nie rośnie i będę go musiał chyba na winnicę przenieść. Zostawię ze dwa albo trzy takie rządki i powkładam sobie tam tylko chmiel, żeby mi tam rósł. Zrobię sobie po prostu prawdziwy chmielnik. Będzie rósł trochę wyżej, ale tam od południowej strony jest bogactwo słońca i będzie miał szansę na to, żeby piękny urosnąć. Drobna zmiana outfitu oznacza, że wybieramy się na kurwi doły, czyli będziemy wycinać dziki chmiel. Gumiory! Kiedyś robiłem tak, że pakowałem do całego bagażnika, ale teraz chyba tak nie zrobię. W sensie, że bardzo dużo tego chmielu ładowałem do bagażnika, a teraz chyba sobie po prostu tylko te części, gdzie są kwiaty, zapakuję tutaj, żeby nie robić syfu. I to taka miejscóweczka, gdzie rośnie chmiel. W sumie przy drodze.
I to jest taka miejscowa, gdzie tego chmielu jest chyba najwięcej w okolicy. I stąd też pochodzą z reguły te moje mirabelki na wino mirabelkowe. O, tu rośnie mirabela i ona rośnie gdzieś jakieś 600 metrów wzdłuż drogi dalej. A tutaj wszędzie rośnie chmiel. To są moje chmielniki, ale niektóre tylko z tych chmieli nadają się do czegokolwiek. No akurat ten, który zerwałem przy aucie, pachnie bardzo ładnie, więc będę go mógł stamtąd zerwać. Tutaj rósł swego czasu, tutaj i tam w dół, taki zajebisty chmiel, tylko że chyba go nie ma już. A nie, gdzieś tutaj rośnie. No zobaczymy, może się uda coś zebrać takiego fajnego. To nieprawda, że każdy chmiel, o jakie szychule, rany boskie, proszę bardzo. No na pewno jest większy niż ten mój chmiel, niż ta moja Sybilla. No i fajnie pachnie. To nieprawda, że te chmiele wszystkie dzikie śmierdzą czosnkiem i cebulą. To znaczy ja w ogóle nie wiem, bo ja się z takim czymś średnio spotkałem gdziekolwiek, żeby śmierdziało czosnkiem albo cebulą. Chmiel. Bardziej zielonym szczypiorkiem. Czasami mi się zdarzało takie coś. I to w sumie też jest całkiem fajne w piwie. Nie spotkałem się raczej nigdy tak, żeby waliło taką siarką z czosnku albo z cebuli. I najczęściej te osoby, które o tym piszą, to chyba nigdy w życiu nie robiły nic z dzikiego chmielu. O, tu jest drobniaczek taki. No to ten nieładnie pachnie za bardzo. Ten wielki pachniał super. I ten jest taki oleisty bardziej, ale każdy z nich pachnie ładniej niż ten, który rósł u mnie na czereśni. A tutaj już się orzeszki pojawiają. To zapylony chmiel jest, no bo tutaj rosną i żeńskie, i męskie rośliny, więc się chmiel zapyla, więc jest mniej intensywny aromatycznie, ale to średnio przeszkadza, bo jak się trafi na jakiś fajny, to on po prostu ładnie pachnie. I tam za mną daleko też jest jeszcze chmiel, ale już nie będę szedł na butach, tylko po prostu sobie tam podjadę. A póki co zapakuję do skrzynki ten chmiel, który mi tutaj odpowiadał wcześniej, który ładnie pachniał, te wielkie szyszki.
Jedną ręką to będzie mi ciężko to brać, ale mniej więcej tak będzie wyglądało. O, tak będzie wyglądał zbiór cały. Czyli przyniosę sobie skrzynkę i będę wycinał sobie gałązki z chmielem, który ładnie pachnie. No i tutaj tak całą drogę, aż tam hen do Raby samej, tak chmiel sobie rośnie i nie każdy jest ładnie pachnący. No ten na przykład jest słabiutki. Ten aromat jest taki mało przyjemny ogólnie. Bym powiedział taki grzybowy bardziej niż chmielowy. Jeszcze przejdę się kawałek i zobaczę, bo tego chmielu, który już zebrałem, mam już dosyć sporo. Tego, który tak ładnie pachniał, te wielkie szyszki. A jeszcze pojadę sobie tam dalej, bo tam jest jakby trochę dalej od szosy i tam też rósł taki chmiel, który mi w poprzednich latach bardzo ładnie pachniał. No to dlaczego mam go nie pozbierać? Może akurat w tym roku też będzie coś fajnego. O, jeszcze tutaj coś rośnie. Latają osy. Czy to dobry znak? Nie no, nic szczególnego bym powiedział. Nie żeby śmierdział, ale zapach ziołowy, ale taki przeciętny. To tamten jest ten duży chmiel, który rośnie koło auta, gdzie go tam... Ten chmiel, który rośnie koło miejsca, gdzie zostawiłem auto, pachnie dużo ładniej. To wolę sobie tamten pozbierać. No i gdzie ten chmiel? Pyszny, piękny. Coś jest, ale szyszek nie widzę. Warto? Czy nie warto? Tu nie warto. O, tam jest jakiś... O, tutaj. Ten już jest trochę przeschnięty. Znaczy podsuszony, chociaż... Nie, ten jest słaby. Na chmielobraniu swego czasu chyba cysorz polskiego chmielu z Polish Hops powiedział, że to wcale nic złego nie jest, jeżeli chmiel będzie taki lekko podsuszony, bo to znaczy, że jest już dojrzały.
No to chyba najlepszy był ten chmiel pierwszy. Nie, ten też jest słaby. Mało aromatyczny i taki, bardziej bym powiedział, że grzybowy ten aromat jest niż ziołowy. I to nie wina rękawiczek, broń Boże. Tych moich pięknych. Dobra, tam już nie mam po co iść. Jeszcze z drugiej strony sobie przejadę. I zobaczę. Z drugiej strony to znaczy tam. Bo tu jest taki rów. I tam po drugiej stronie da się też wjechać. I tam też rósł chmiel. W sumie to już i tak mam go dosyć sporo. Bo już pół bagażnika jest zapakowane chmielem. Chociaż mówiłem, że hehe, tylko włożę do tego pojemnika, no to niestety nie dane mi było. To znaczy włożyłem już więcej. O, tyle mam tego chmielu, który ładnie pachnie. W chwili na autoreklamę przypominam szanownym Państwu, że możecie kliknąć lajeczka, ewentualnie zasubskrybować ten kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście do tej pory. Powiem tak, na jakieś 15 do 20 miejsc, w których się zatrzymywałem, no to w zasadzie tylko te dwa miejsca były z takim chmielem, który na tyle wzbudził moją ciekawość, że go zerwałem. Znaczy był aromatyczny, przyjemnie aromatyczny. Bo pozostałe były sobie takie mocno średnie, albo nijakie, albo takie bardziej grzybowe niż ziołowe, ale żaden z nich nie był ani cebulowy, ani czosnkowy. Więc raczej nic takiego w piwie też się nie znajdzie. Kolejne zajebiste miejsce z rosnącym chmielem, ale rośnie bardzo wysoko i ten, którego tutaj próbowałem po drodze, to tak średnio aromatyczny był. Więc tutaj też raczej kicha. A przynajmniej w tym roku. No chyba że z drabiną przyjadę i będę zbierał. O, jeszcze tam coś jest niżej. Cyk. I co z aromatem? No tutaj też taka średnia przydatność do piwowarstwa. Tutaj też jest nisko. No kicha. Trochę miętowo pachnie, tak rzeczywiście jak świeże zioła, ale słabizna. To jednak najlepszy był ten pierwszy chmiel. Ja tam w tamtym miejscu zawsze co roku zbieram i on często jest trochę inny, ale generalnie ładnie pachnący. Może tam jest jakiś Jakaś jedna roślina, która na przykład ma takie walory aromatyczne, trzeba by ją wytropić, wyśledzić i wykopać. To miałoby sens, wtedy jakbym miał u siebie na chmielniku, to bym nie musiał jeździć na dziki chmiel w takie ostępy, hehe. To jest dzik, znaczy dziki chmiel, którego wyszło z całego bagażnika auta. To mogę przestawić tu. To mi nie będzie potrzebne. I zabierzemy się za pakowanie tego chmielu. Cyk. Cyk. Ja kupuję całe rękawy, bo chyba najlepiej wychodzi. Nie pamiętam, jaki jest rozmiar tego worka, ale worek jest moletowany. Pozwala usunąć powietrze zgromadzone w środku. To zgrzejemy. To jest ten chmiel z czereśni, a to jest Sybilla. A Sybilla jest wielkości, no powiedzmy takiej, a ten chmiel dziki jest takiej. Nieźle, co? No ten prawie jak chmiel ozdobny, ale ładnie pachnie. Chociaż podobny ma aromat jak Sybilla. Dobra, pakujemy. I teraz chmiel do wora. Prawie dobrze, że do jednego woreczka to wejdzie, hehe. I teraz zapakujemy suche, turbo i wysysamy powietrze. No i tyle tego chmielu zostało. <laughs> Oczywiście mógłbym zrobić mniejszy woreczek, no bo albo upchać więcej tego chmielu. No akurat tego miałem tak mało. I to teraz ląduje w zamrażarce.
A zamrożony roczny chmiel wygląda tak. I to też jest Sybilla. Ta z tych moich zbiorów werandowych z boku domu. No dosyć twarda, ale nic mu się nie dzieje. On w takiej formie może nawet ładnych kilka lat przetrwać i nadaje się do piwka znakomicie. To jest dzik, to jest dzik, to jest ten z czereśni. Widać, że jest trochę ciemniejszy. Najciemniejsza jest Sybilla, taka intensywnie zielona. Dzik to taki lekko żółtawy, a ten jest taki seledynowy. No każdy inny i każdy do piwa się nadaje. I żebyśmy mieli jasność, ja nikogo nie namawiam do tego, żeby zbierał dziki chmiel. Uważam, że to nie jest żadna konkurencja dla chmieli z profesjonalnych upraw, chmieli wyselekcjonowanych przez lata albo nawet dziesięciolecia i w odpowiedni sposób uprawianych. Ja po prostu uważam, że to jest taki powiew <laughs> świeżości w takim domowym piwowarstwie. To znaczy możemy sobie robić z ziołami, z gruitem piwka i z takim dzikim chmielem również, przy czym trzeba na pewno zwrócić uwagę na to, że nie każdy chmiel do tego się nadaje. Nie chodzi mi o to, że tak jak gdzieniegdzie się mówi, że ten chmiel pachnie cebulą albo czosnkiem. Dziki chmiel, każdy dziki chmiel, że pachnie cebulą i czosnkiem. Ja jestem daleki od takich stwierdzeń. Mi taki chmiel raczej się nie trafia. Ale niestety trafiają się takie chmiele, które po prostu nie pachną. Albo ładnie nie pachną, albo w ogóle nie pachną. No i do piwa tak średnio się nadają na chmiel aromatyczny. Trzeba sobie pójść w jakieś wybrane miejsce, posprawdzać, czy ten chmiel rzeczywiście roztarta szyszka, czy ona ładnie pachnie, czy jest aromatyczny, czy ten aromat nam odpowiada. Ja mam takich miejsc kilka, co roku w nie jeżdżę i nie jest powiedziane, że w tym miejscu, w którym w ubiegłym roku chmiel rósł i pachniał pięknie, ten dziki chmiel, to w roku kolejnym będzie tak samo. Nie jest. Są dwa takie miejsca, które rzeczywiście powtarzają się tam chmiele aromatyczne o takim profilu, który mi odpowiada, ale jest bardzo wiele miejsc, w których ten chmiel jest po prostu nędzny i do niczego się nie nadaje.